G G, good luck, have fun.
Okej.
Dobra, lecimy.
Okay.
Witam wszystkich z tej strony Alloc, a to jest kolejny meczyk z turnieju ekipy B H Z. Lufty kontra Ślonzok. Chowajcie się za murkiem, czy tam gdzieś. Dobra, możecie grać, możecie grać.
Ja już jestem. To będzie...
Eee, wielki pojedynek, na miano finału normalnie.
Możemy startować?
Tak.
Dobra, to startujemy.
No kurwa, no ja...
Uuu, cztery helty.
dziewięćdziesiąt sześć!
No.
Ja cię dupię.
O, ale to Lufty zrobił. A nawet nie wiedziałem, że w sumie dobry pomysł jest z tym tasowaniem y, Digla.
Dobra, y, teraz P M-ki, tak?
Teraz pistole.
No możecie P M albo karabiny, może być to kałach, może być M K, nie? To bez różnicy.
Jestem.
Nie, czekaj, ja, bo się... No jestem też.
Mhm.
Dobra, gracie.
No nie wierzę i chuj głowa.
Uuuu.
Nie no, to będzie pięć zero, nie?
Nie żeby, nie żeby coś, ale mam pewne podejrzenia <laughs> co do wyniku. E, no, to sobie...
O, teraz awka!
O, ja wupy teraz, no. No to chłopaki, Lufty wyszedł, hokej wyszedł.
Jestem.
A ten se wziął kaczkę, ty.
Już startujemy, czy nie?
Tak.
No tak, tak.
No patrz!
Tylko po co? <laughs> Ej, ale ty, Krzychu, długo, długo czekałeś, on szybko ci wyszedł przecież.
Ale mi przycina, jak on wychodzi.
Zdążyłbyś. Aha, no to chyba, że tak.
Za każdym razem, jak wychodzę, to...
On ma cheaty, ja tu widzę, jak ja go obserwuję, ja widzę, że ma cheaty.
No to dobrze, dobrze, że go tam... Weź go tam z głowy.
Dobra, na pistolsy, no.
Jestem, no.
Ja też jestem. Już?
No.
Uh-huh.
Pa, już nie.
No nieźle się sprał już.
Kurwa.
Nie możesz się zatrzymać, jak rewolwerem działa. Dobra, no cztery zero póki co, Krzysiu.
Pierdol, no.
Krzysiu, ja myślałem, że ty trochę dalej zajdziesz niż...
Też tak myślałem.
<laughs> Ale nie, to losowo dobierało przeciwników, więc to musiałbym manipulować wynikami, nie? Żeby to... Dobra.
Jestem.
Karabinki.
Też jestem.
Gracie.
Głowę dostałem.
Oj.
Pfa!
No i pięć zero, panowie.
Głowę dostałem.
Dobra. Nie dostał nic, zero zero ma, sto H P ma.
<laughs>
E, dobra. Drugi taki dobry wynik, bo ja miałem pięć jeden ze Spike'iem jak grałem.
To by, to by było na tyle, dziękuję.
<laughs> To by było na tyle, także tego.
Dawaj, kozaku.
Tak? To dawaj. No dawaj, no.
Patrz, wyszedłeś mu, on jeszcze cię nie strzelił.
Tak. No, no zooma ci strze-, no, no zooma ci strzelał.
Aaaa!
Wiesz co?
pięć jeden! pięć jeden!
Zrobił to!
Zabił! Zabij!
Ej, dobra, kończymy ten odcineczek, także do następnego meczyku, no i na razie trzymajcie się, cześć!